Dobra, już jestem w drugiej części. No, dalej przegrywałem 5-0 z Galatasaray. No niestety. Barosz uderza w bramkę i jest 6-0. No ludzie, co się z wami dzieje? No 6-0 przegrywacie. No nie wiedziałem, że aż tak będziemy dostawać. No i dobra. Przydałoby się, żebyśmy przynajmniej strzeli honorową bramkę. Ponieważ 6-0 to jest trochę. Dobra, już jestem z powrotem. Mam wynik 7-0. No, nieudany mecz na mojej ławce trenerskiej. Oj, będą surowe komentarze. 8-0, no nie! Nie, no to jest niemożliwe. No dobra, my tu jesteśmy trzecia liga. Angielska, oni są pierwsza liga. To tak jakby Championship Dance. O, co to będzie, czyli Puchar Ligi. Szybko raczej dostanę. Dobra. Dobra, lepiej już ja na to nie patrzę, bo szkoda patrzeć się na ten mecz. No, tylko żółtą kartkę. Będzie trzeba chyba zmienić taktykę gry. Chyba dalej będzie 4-4-2, tylko będzie inaczej ustawiona. Co to? Co jest? Czemu tak wolno gramy? Czemu my tak wolno lecimy? Ilias Guven. Ilias Pen. No. Harrard. Pen. Pen biegnie. Czy to będzie... Czy to jest szansa na gola honorowego? I faul Gunaja. Gunaj dostaje żółtą kartkę. Przewijam. Harrard i Gulec.
Fizjoterapeuta wbiega na boisko. Oh my god. 8-0, ludzie! Niepotrzebny junior się kupuje do składu. Pen. Jeszcze rzut rożny. Jeszcze może przynajmniej jedną bramę uda się. Tatara to przewijamy, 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 przewijamy. Harrard. Harrard, i co on robi, no? Ja pierdziu. Dobra, iść. Nie mamy czasu, nie mamy czasu. Person. Pen. A, i muszę zmienić się, ponieważ dowiedziałem się, że jesteśmy Beniaminkiem. Lex Deans. Webster. Harrard. Webster. Webster, no nie udało się. Webster, Harrard, Prin. No i Ates fauluje. Dobra, szykuje się rzut wolny na końcówkę meczu. Webster do Pearsona. Phillips. I Phillips na spalonym. Niestety. No i koniec meczu 8-0. Burt wygrywa z Galatasaray. Już widzę komentarze, jakie tu będą. To nie był nasz udany dzień. No chyba my najwięcej przegraliśmy. Czyż jak było na trybunach, ponieważ teraz gramy 12. Dobra, więc może zastopuję i jeszcze zdążę na następny mecz. A więc za chwilę wracam. Dobra, jestem z powrotem. No za chwilę czeka nasz następny sparring z Maidenhead. Dobra, 5 rezerwowych spośród 12 możliwych. No i dobra, gdzieś w 10 minucie znowu zastopuję i będziemy się widzieć, nie wiem, w końcu gdzieś w drugiej połowie. Teraz moja motywacyjna graj. Dobra.
Dobra, więc widzimy się gdzieś, nie wiem. Dobra, jestem z powrotem. Przed nami druga połowa meczu z Mind Hill. Na razie mamy wynik 0-0. No, nie idzie nam. Nie możemy trafić w bramkę. No dałem szansę jeszcze nowemu juniorowi, no ale na razie się nie spisuje. Ale teraz mógł mieć asystę. I jest w końcu gol dla Burtonu! Harrard! Mamy gola, proszę państwa. Webster, Prin i tu Harrard. I mam w końcu gola. Ten mecz powinien być po naszej myśli. Wal oddaje strzał, a niecelny. Tu mamy faul. Rzut wolny. Słupek. Webster, Harrard. No jeszcze nie ma gola. Mam 76. minutę meczu. Czy tylko będzie 1-0? Dawać, dawać, strzelcie jeszcze gola. Jest! Dla Burtonu! Kto? Harrard czyżby? Aż bramka Harrarda! Z ilu 30 metrów. Ależ to był gol. No i tak, mecz się zakończył wynikiem 2-0. Następny mecz gram z Burtonem u juniorów. Dobra, no więc łapki w górę. Ja się z wami żegnam i widzimy się w trzecim odcinku z tej gry, a więc na razie i cześć.